Reklama. Po prezenty to do Rossmanna. W Rossmannie zawsze znajdziesz trafiony prezent. Sięgasz w prawo i trafiasz na męską puszkę nie tylko dla brodaczy. Sięgasz w lewo, a tam już czeka make-up od Barbie dla małej fanki błysku. Wielki wybór prezentów nie tylko na święta. To tu w Rossmannie.
Nie wiesz, co podać swojemu dziecku, gdy infekcja powraca? Podaj mu lek przeciwwirusowy Neosine Forte. Skoncentrowana dawka syropu Neosine Forte to mniej leku do podania i więcej wsparcia w walce z wirusami. Neosine Forte. Przeciwko wirusom, przeciwko infekcji.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą. 500 mg na 5 ml inozyny. Wspomagająco u osób o obniżonej odporności w przypadku nawracających infekcji górnych dróg oddechowych. Aflofarm.
Została ostatnia reklama.
Proszę, pane okulary. Warto też kupić suplement diety Maxiluten D3.
Maxiluten D3?
Tak. Ma wysoką dawkę luteiny oraz składniki wspierające wzrok, cynk i wyciąg z róży stulistnej, a dodatkowo również wysoką dawkę witaminy D3.
Maxiluten D3. Aflofarm.
Już po reklamie.
22 grudnia, piątek, punktualnie 8. Wiadomości Radia Złote Przeboje, Iwona Barańska.
W TVP już nie wiadomości, a 19:30, ale to dopiero początek zmian w mediach publicznych. Od dziś więcej patroli policji na drogach w związku z wyjazdami na święta. Niektóre urzędy dziś nieczynne, m.in. ZUS odbiera dzień wolny za 11 listopada. Już nie wiadomości, a 19:30. Tak.